Zbliża się nasz tramwaj kolędniczy. Kolęda na rzecz Fundacji Anny Dymnej Mimo Wszystko.
Proszę Państwa, wsiadamy do tramwaju, jedziemy bezpłatnie wokół plant, dajemy Wam wirtuały. I oczywiście Bogumiła Drabik, radna miasta Krakowa, która tyle nam daje dobroci.
Chrystus się narodził, cały świecie raduj się. Daleko, daleko w Betlejem Chrystus się narodził, cały świecie raduj się. Daleko, daleko w Betlejem Chrystus się narodził, cały świecie raduj się.